Cześć, witam Was na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zdrapkowo. Dzisiaj bierzemy zdrapki dla Ciebie. Mamy 6 zdrapek, które są po złotówce. Zobaczmy. Znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź 3 serduszka i wygraj 25 zł. No to co? Zaczynamy. Pusto. O, jest 4 zł. Niestety nic. Kolejna zdrapka. Proszę, 8 zł. Następna. Nic. I ostatnia zdrapka. I niestety także nic. Więc dzisiaj wygraliśmy 8, 4, 12 zł. Dodajemy to do naszej punktacji, która będzie tutaj. No i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.